Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w ten poniedziałkowy, piękny, słoneczny ranek. Ja mam dzisiaj wolne, więc mogę nagrać coś do kawki. Yy, I co mamy? Mamy oczywiście trzy razy ekstra linię. Mamy też, kochani, jednego pewniaczka. Także już na zero nie będziemy. Co dalej się wydarzy, to zobaczymy. Numerki mam trzynaście, dwadzieścia trzy i szósteczka. No to zaczynamy od pierwszej. Jeszcze mi te linie nie zbrzydły, kochani. Ja je bardzo, bardzo lubię. Wiem, że Wy też lubicie. Także dziabiemy. Dziabiemy. Trzymajcie kciuki, może jeszcze coś wpadnie. Jednego pewniaczka na pewno mamy. Pewnie coś jeszcze pogubiłam, jak to ja, ale to się wszystko okaże w praniu. Szukamy rolki. Mamy roleczki. Dobra, roleczki już wszystkie, no tylko jedne. Teraz krabik. Mamy. Tu mamy krabika. Tu jest krabik. I tu mamy krabika. Taki odcineczek do kawki, kochani. Ja już kawkę wypiłam, ale co niektórzy dopiero się budzą. Teraz, kochani, łódź. Łódź mamy. I tu jest też. Dalej gwiazda. Mamy gwiazdeczkę. Tu mamy gwiazdeczkę. No chodź tutaj. Nie chcę się zaznaczyć. Tu mamy gwiazdeczkę. Teraz, kochani, motylek. Motylek mamy tu, tu. Tu mamy motylka. Tu mamy i tu mamy motylka. Czapka. Czapeczka jest. Tu mamy czapkę. Tu mamy. Tu mamy, tu mamy i tu mamy rower. Tu mamy rowerek i tu mamy rowerek. Kwiatek, kwiatek, kwiatek. Kwiatki są.
Tu mamy parasol. Mamy też jeden, ale jest, no bo padać nie będzie. Serduszko, kochani. Mamy? Mamy serduszko. Tu jest drugie. Tu mamy serce i tu mamy serce. Dobrze, co nam teraz tu wpadnie? Okulary. No potrzebne są, ale, ale nie ma. Nie ma okularów. Niedobrze. No to teraz księżyc. Mamy księżyc? No, nie ma. Nie dali. I ostatni symbol to diament. Diamencik tu jest. Tu mamy, nie dali piłeczki. No i dali tu diamencik. Także mamy pustaczka. Numer trzynasty jest pusty. A miałam możliwość albo dwunastkę, albo trzynastkę. No i mówię, jak już jeszcze wezmę dwunastkę, to już będzie za bogato. Dobrze, dwadzieścia trzy numer. O, tu są okulary, widzicie? Zobaczymy, czy będą chcieli okularki dać. Dobra, mamy wiatrak. Wiatrak jest. Wkład trzydzieści złotych, kochani, bo nie pamiętam, czy mówiłam. Teraz cytryna. Cyt- o, jest linia. Mamy linię. Pięknie, czyli nie jesteśmy na pusto. Druga zdrapeczka będzie. Świetnie. Jest linia. Ptaszek. Ptaszek jest. Tu mamy ptaszka. Tu mamy, tu mamy. I tu mamy. Dobra. No to teraz co? Moneta. Mamy monetę? Nie dali. Nie dali. Teraz popcorn. Tu nie ma. Tu jest popcorn. I tu mamy popcorn. Dobra. Dalej kwiatek. Kwiatek jest tu. Mamy tutaj. Teraz motyl. Motylek jest, tu też jest. Mamy motylka. Oj, mamy kolejną linię, ale fajnie. No to już jesteśmy na zero. Świetnie.
dwadzieścia pięć, nie, dwadzieścia trzy zdrapka. Teraz szukamy klapki. Klapeczków nie dali. Dobra, dalej diament. Tu nie ma. No, błyskotek też nie dali. Ale tu był ptak jeszcze, o proszę. Dobra, co teraz? Słonik. Mamy słonika. Tylko jeden. Teraz czapeczka. Mamy czapeczkę. Tu jest też. Biedronki nie było. Leżaka nie było. I to tyle. Kolejny symbol to arbuz. Mamy. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Arbuza nie dali. Ajajaj. I ostatni symbol to lody. Kto nie kocha lodów? Tu mamy lody. I tylko jedne. No dobra. A tu była jeszcze tęcza, kochani. No, pogubiłam jak zwykle, ale biedronki, leżaka, korona. Korony też nie było. Nie była korona, ale to nie tworzy linii. Dobra, sprawdzamy. Dycha. trzydzieści złotych, kochani. Pięknie. Trzy dyszki mamy, czyli jesteśmy na plus. Tak, E E. Ale fajnie. No i dobra. Kawka udana. I mamy jeszcze z numerem szóstym. Tutaj mamy linię, także kochani, ja już jestem na plus. Odcinek mi się zwrócił, może być tylko lepiej. Sprawdzamy. Parasol. Parasol. Parasola nie ma. No to co teraz? Popcorn. Szukamy popcornu. Mamy na dole. Teraz dzwonek. Mamy dzwoneczek. Tu mamy dzwoneczek. Tu mamy dzwonek. Kolejny symbol to księżyc. Nie dali. Kolejny symbol to czapka. Też nie dali. Kolejny symbol. Słonik. Słonik jest. Jeden. Dalej rolki. Rolki mamy.
Dalej podkowa. Podkowa jest. Tu mamy podkowę. Kolejny symbol. Klapki. Klapeczki, klapeczki, klapeczki. Mamy jedne. I tu są. Dobrze. No to teraz diament. Tu nie ma. Też nie dali diamencika. No, dużo symboli nie dali. Mamy piłeczkę. Piłeczka jest. Tu mamy piłeczkę. Tu mamy. Tu jest. No, tych piłeczek dali troszkę. I tu mamy. Przedostatni symbol to moneta. Mamy tutaj. A wiatraczek był? Nie było wiatraczka. Łudziłam się. Dobrze, tu mamy monetę i tu mamy monetę. No i ostatni symbol, kochani, to cytryna. Cytrynka, cytrynka. Cytrynkę mamy tu, mamy tu i mamy tu. No to mamy tylko jedną linię. Jeszcze zerknę tylko balony. Balonów nie było, wiatraka nie było, gwiazdy nie było, korona nie widzę. Ptaszek był. Korona, tutaj biedronka. Biedronka była, ale też nic nam nie daje. I tu była piłka. O. No dobra, sprawdzamy linię. Gdzie ta linia? A tu na samej górze. I jest to dyszka. No i fajnie, dobry ryc niż nic. Ładnie zdrapeczki się spisały. To mi się podoba. Na trzy zdrapeczki, kochani, dwie wygrały. Mamy czterdzieści złotych. Trzynastka poległa, więc trzynastka nie jest dla mnie. Nie lubi mnie ta zdrapeczka, ale na trzydzieści mamy czterdzieści zwrotu, także jest super. <coughs> Przepraszam. Ja Wam życzę, kochani, miłego, spokojnego dnia. Dużo słońca, nie przemęczajcie się i widzimy się o osiemnastej na premierce i o siedemnastej u Monisi. Także bądźcie koniecznie. Pozdrawiam Was, buziaczki. Pa!